Witam wszystkich tych, którzy grzeją domy w tej chwili w mojej kotłowni. Yy, temperatura już się na dworze obniżyła. Już przez dwa dni były mrozy. Minus dwa w nocy było cały czas. Wczoraj przez dwa dni było u nas minus dwa. W tej chwili jest w tej chwili jest troszkę mniej. Zaraz zobaczymy, ile tam jest. O, około zera, zero dwa. zero dwa stopnia na dworze. Także <clears throat> zimno jest. No i co? Robię teraz eksperyment. Eksperyment robię teraz taki, że próbuję grzać dwiema palnikami. <clears throat> Obydwa idą w tym kotle. Węglowy w tej chwili jest, widzicie, na czuwaniu. I stoi na czuwaniu już od prawie że godziny. Czyli nie idzie, on tam se co pół godziny chyba jest nastawione, że tam przemiele, żeby mu to nie zgasło. A tak cały czas praktycznie stoi, bo godzinę temu, <clears throat> no może więcej jak godzinę temu rozpaliłem tego. No i co? No i kurczę, mrozy są, a daje to rady, bo wczoraj też tym jechałem i chodziło to z tym, że wczoraj, wczoraj grzałem tylko tym, a y, dzisiaj próbuję zrobić eksperyment, jak to pójdzie na dwóch palnikach. <clears throat> Także myślę, że jakbym przepomniał tu dołożyć czy coś tego, to na pewno, na pewno się uruchomi ten i po prostu dogrzeje piec ten węglowy podajnik. A ten sobie chodzi, no, wentylator stoi, idzie po prostu sam bez wentylatora. No i teraz tu jest dorzucone, widzicie, takie szrapy, no i on se idzie, ciągnie do środka. No i trzymie tą temperaturę na kotle, ile tam teraz jest. O kurczę, ten pięćdziesiąt dziewięć na kotle jest, na grzejniki idzie trzydzieści sześć, w domu jest prawie dwadzieścia trzy. Yy, pompka z bojlera w tej chwili stoi, bo, <clears throat> bo ją W dzień po prostu, żeby mi tu nie mieliła cały czas, prądu nie żrała. I tak boiler się w dzień dogrzewa bez pompki. Chodzi, wolniej się dogrzewa, ale w dzień nie ma takiego poboru wody. Dopiero wieczorem, jak się potem wszyscy przychodzą do domu, kąpią się, to wiadomo, trzeba pompkę za włączyć. Zresztą ona i tak chodzi czasowo, ona jest na programatorze czasowym w tej chwili, bo mi się wydaje, że to jest lepiej. Wieczorem się włącza i później dogrzewa do swojej temperatury, jak jest zadana. Także yy, co tu z prądu? No teraz, teraz troszkę więcej ciągnie, sześćdziesiąt cztery, w tej chwili idzie sześćdziesiąt cztery waty, bo, yy, bo idą dwie pompki. Idzie pompka, idzie pompka ta, która, która tutaj jest na całym obiegu. No i ta dwójka tam, która jest dwa piętra wyżej, bo tam jest taki grzejnik, który po prostu by nie chodził z tego, z tego obiegu. Tam jest rozdzielacz jeszcze u góry założony, ale to jest na, na poddaszu, bo tam, bo tam też będą małe pokoiki jeszcze zrobione, także tam stamtąd chodzi ten jeden grzejnik, który jest zasilany. <clears throat> Ale ona też chodzi na programatorze czasowym, także tam chyba mam nastawione, co pół godziny się włącza, załącza, także nie chodzi cały czas. No ale teraz akurat idzie, więc, więc ciągnie. Bo tam jest stara pompka, więc ona bierze chyba czterdzieści, czterdzieści watów, ta bierze prawie dwadzieścia, czyli, no, czyli jest sześćdziesiąt cztery waty. Idzie. Czyli <clears throat> jak na razie, jak na razie to wszystko chodzi. Mrozy minus dwa. Chodzi to bez problemu. Nie wiem, jak będzie, jak będzie zimniej. Zobaczymy, ale myślę, że jak będą chodzić obydwa palniki, to to będzie spokojnie se chodzić. I, i teraz zauważyłem, że nawet nie muszę co godzinę dokładać, tylko jak tu nawalę tych szczap. O, takie klocki najlepsze są takie, jeszcze by były lepsze deski z palet albo jakieś takie y, twardsze drzewo. No ale nie mam, mam sztemple po budowie, więc to tnę i czyste drzewo. Tu jest zrębka, czyli dalej jadę ekologicznie i ekonomicznie. Aha, patrzcie, co jeszcze wam chciałem pokazać. <clears throat> To jest pirometr. Patrzcie, jakie tu są temperatury na tym palniku. Zobaczcie. dwieście sześćdziesiąt, trzysta, trzysta dwadzieścia, trzysta siedemnaście. Tutaj w tym miejscu, o, dwieście sześćdziesiąt, dwieście, sto, sto czterdzieści, tu już coraz wyżej, sto dziewięćdziesiąt, tu już spadła. <clears throat> I wpadł mi do głowy taki pomysł. Kurczę, teraz tego nie zrobię, bo palnik chodzi, by go trzeba było wyciągnąć. Może w przyszłym roku coś zacznę myśleć, bo też nie mam czasu za bardzo. Ale wpadł mi do głowy <clears throat> taki pomysł, żeby po prostu ten palnik obudować jakąś cieńszą blachą, zrobić taki, taki jak gdyby drugi płaszcz, wentylatorek i dmuchnąć tym, tym gorącym powietrzem, gdzieś dmuchnąć na piwnicę. Zrobić tutaj jakiś, jakiś, ten, <clears throat> jakiś kanał wylotowy. No i ogrzewać tam całe piwnice z tego, choć powiem szczerze, teraz z tego, z tego palnika i tak tu jest dużo goręcej w piwnicach, bo tu jest wszędzie teraz pootwierane drzwi, także to się rozchodzi. No lepiej by to chodziło, jakby to było na wentylatorze, bo by się wtedy dmuchało, tak jak piec nadmuchowy. Także ciepłe powietrze by szło yy, wymuszone, tak jak gdyby. Także kurczę, pomysł chyba dobry, także muszę coś z tym zrobić. Także na razie tyle, pozdrawiam. Do następnego razu. Jak się podobało, zasubskrybuj, zasubskrybuj kanał, łapka w górę. <clears throat>